Witam wszystkich serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałem zaprezentować kolejny ciekawy produkt z oferty STALCO BHP, a mianowicie wysokiej jakości Polar Oxford. Gramatura to 340. Bardzo ciekawy materiał, który nie mechaci się, nie traci koloru ani nie przebarwia. Szereg specjalistycznych kieszeni, m.in. kieszeń na długopis, kieszeń na telefon komórkowy i na przykład kieszeń na dokumenty. Bardzo ważnym dodatkiem to wzmocnienia. Wzmocnione zostały specjalnym materiałem Oxford, który charakteryzuje się nieprzecieraniem i niewchłanianiem wody, m.in. łokcie oraz barki. Warto również zwrócić uwagę na samo wykończenie rękawa. Rękaw przeszywany lamówką i bardzo przydatny otwór na kciuk. Polar został przedłużony ku tyłowi, co znacznie poprawia komfort użytkowania. Bardzo ważnym i ciekawym dodatkiem jest również ściągacz w obrębie pasa. Gorąco polecam Państwu ten produkt i zachęcam do zakupu. Dziękuję bardzo.